Hej, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Mekash i witam wszystkich w kolejnym odcinku na tym kanale. I dzisiaj oczywiście wyszła nowa postać do Smasha, Min Min. Tylko najpierw... Goddammit. Um, tylko najpierw... God damn it! Damn it! Zmieniam. Ale najpierw... Poddaję się. Zobaczcie to w odcinku na tym. Ale teraz będę wam pokazywał, jak działa Min Min. Ona działa tak. Może pokrywać prawie całe poziomy i tak to jest, to nie jest to, co ona umie. A je, ustawiłem taką dziwną kamerę, ponieważ ich ruchów na ekranie czasami się po prostu nie da. Chociaż już widzieliście, co ona potrafi. Dobra, da się, to trudno, zrobię z tą trudną. I to jest nowy poziom w tej grze. I teraz tak. Z tego, co wiemy, jest śmieszne combo, którego, ja te, którego teraz mi się nie uda zrobić. Oczywiście, że mi się nie uda go zrobić. No bo po co ma mi się udać go zrobić? To musi być zcharżowane. Tak. Już chyba widzieliście, co ona potrafi zrobić. Dobra. I mimo tego, że to jest postać w Smasha, ona nie ma Neutral Specialize. To co się później to powiem, bo teraz to trudno będzie. A więc tak, rozpocznijmy od basiców. Jego, jej podstawowe combo to takie coś. Niezłe, bardzo fajne. No i git. Jeszcze raz go uderzę, ponieważ to jest super fajne, tak się odbijać od tych platform. Um, ale to nie jest jakieś, nie wiem, niezwykłe combo, ponieważ mocniejsze uderzenie przycisku robi tak. Rozciąga jej ramię. Czegoś spodziewaliście się, to jest postać z ARMS. I można to zaczarżować, zmienić tor lotu. Chwila, co tam jest? Are you... Yes!
Ład znikło, ale fajnie. God, jak ja uwielbiam tą grę. I to jest oficjalnie mój nowy main. <laughs> um, jak możecie zobaczyć, używa swojej lewej ręki do takiego rozciągania się tego smoczka. I najdłuższy charge ten smoczek strzela. Ale dopiero, tak, ale taki naprawdę pięciosekundowy. Nie, po prostu musi się trzy sekundy ładować, tylko ja po prostu nie umiem grać w tą grę. Dobra, a teraz przejdźmy do tej ciekawej części, czyli tego. Prawdopodobnie nie wiecie, co to jest, ale to jest najśmieszniejsza rzecz w tej postaci. Ponieważ, po pierwsze, Nair jej się zmienia. Tyle, że ja nie inputuję go A, ponieważ A to zawsze jest smoczek, tylko B. Czemu? Ponieważ B odpowiada za prawie, prawe ramię. Jest... A wie, już widzieliście, jak działa smoczek podczas prezentacji lewego? Teraz czas na lewe. Na lewym też można mieć smoczka. Nie wiem czemu, jest bezużyteczny. Lewego ramienia używam tylko, żeby czasami wkurzyć przeciwnika. Jest Chakram, który jest po prostu idealną rzeczą, ponieważ jest szybki, ma zasięg, jeszcze wyczarżowany zadaje wystarczające obrażenia, tak to nazwę. I jeszcze to jest idealne na edgeguard. To ten Ike teraz nie... Goddammit, nie umiem nigdy tego robić, kiedy jest przeciwnik. I on nie wróci. To jest idealne, jak możecie, idealna suczka. I jeszcze, jeszcze możecie zobaczyć, te ręce można anglować w różny sposób. Lewym, lewym drążkiem, czy tam grzybkiem, jak wolicie to nazywać. Czemu ja go biję, nie wiem. I to był Chakram. Chakram w ogóle wygląda tak. Zaczarżowany Chakram wygląda tak, już go widzieliście. I teraz mój ulubiony Megawatt. Prawdopodobnie nie wiecie, co on robi. Ale on... Chodź tu. Chodź tu, Ike.
Ale on, nasz C P U, trzydzieści powinno wystarczyć, robi tak. Wróci? Wróci. Goddammit. Ale teraz nie wróci. Zaczarżowany megawatt jest naprawdę potężny. Sam z siebie megawatt jest najpotężniejszą bronią w arsenale Min Min. Ponieważ go można używać w powietrzu, można go używać jako zaskakująco potężny nair. Jej down air jest taki dureń. Forward air to są po prostu jej smashe. Ale można używać B też, żeby ekstendować w różne strony. A up B na, uwaga, tutaj działa tak. I to jest jedyny moment, w którym down air może się przydać tak naprawdę. Ale zaraz później do smashów przejdziemy, bo to już teoretycznie jest forward smash, ale nikogo nie obchodzi ten forward smash. Durny Ike! <laughs> Dobra. Ja oficjalnie lubię te dwa. Smoczek nie wiem, czemu jest tutaj. Jest jako lewy o wiele lepszy. Też potężny, zdecydowanie zbyt potężny. No i up air. Up air to jest takie ciekawe cacunko. Ponieważ up air to jest normalny up air, nie będę go, nie będę nikogo oszukiwał. Down air jest jedynie jakimś innym czymś niż ręce. W tiltach, oczywiście neutral tilt, tutaj dalej neutral tilt, forward tilt to jest takie podstawowe lewego ramienia. Można to też zrobić prawą ręką. Down tilt to jest taki slide, a up tilt to jest normalne. Ale wszystko się zaczyna, kiedy powiadam wam, tylko wezmę drugi kontroler. Wszystko się zaczyna układać normalnie, kiedy... No. Dobra, down smash to jest takie tu. A teraz pokażę wam tak. Co to jest? Goddammit. Chciałbym... No!
<laughs> Inaczej coś, co nie powinno istnieć. Tak, tak naprawdę trzeba wiedzieć o tej postaci. A no tak, zapomniałem wam powiedzieć o Final Smashu. To jest takie coś. I teraz wszyscy z Armsów atakują. And she dead. To się nic nie mówię, ale ja... Hmm. Um. Tak, a teraz pójdziemy. Yy, to już zajęło trzynaście minut eksplanowanie, co ona <laughs> umie robić. Do classic, do classic moda, gada classic moda i przejdziemy nią tego. Przejdziemy nią classic moda, ponieważ go jeszcze nie zrobiłem, nie wiem, czy no jest. Nie. Arms not ready, prawdopodobnie tak, wiedziałem, że będzie ale. Sfokusujmy się na... No właśnie! <laughs> To się czasami też, jeżeli się walczy przeciwko C P U i bardzo słabym graczom, właśnie. A szczególnie na Classic Mode, gdzie knockback jest ustawiony na co najmniej dwa razy tyle dla C P U. Co robi bardzo śmieszne rzeczy. I teraz Little Mac. Nie wiem, czy wiecie, ale ona sponiewiera Little Maciem. Teraz D K. To jest duży. Więc daje... To jest gigantyczny D K. Czy on mi właśnie zadał siedemdziesiątkę jednym uderzeniem?
Nie! Dobra. Phew. <laughs> Mega was for the win. <laughs> O nie, Min Min kontra Min Min. Się za... Czemu ta Min Min gra na blisko? Dobra, już nie gra na blisko. Ogarnęła się, że nie jest post... żadną z top tierków. A! Ona mnie zminminowała. Ona mnie właśnie zminminowała. I po czym nie dostanę teraz dziewięć dziewięć, ponieważ tak Smash powiedział. Przysięgam, granie dosłownie chwilę w tej grze tylko przypomina, czemu tak strasznie jej nienawidzę. Jezu. Don't mess with, don't mess with us, Smash fans. We don't, we don't even like playing the game. <laughs> Okej. Okay. Cool. Szkoda, że mi to zabiło mnie raz. I bo... Galion? What? Wait, what? What? What the hell? Ja myślałem, że jestem... Bam. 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 Jestem blisko Blast Zone G. <gasps> Trochę bezpieczniejszy. I teraz funny what? <laughs> To po prostu anticlimactic. To jest taka wolna i prześmieszna broń. Beat Beat w ogóle jest śmieszna. Jeszcze musimy zagrać jeden mecz. Na competitive way. Competitive, wiecie. Discount Arms Stage, ponieważ